Patrzaj te ludzie, jakie identyczne chaty. Szeregówki, tylko że trochę, trochę, kurde, starodawne, co? Ale wszystko bite, takie kurde jak pieczątki. Jak jedna pieczątka na, na tym, na kartce. Wszystkie identyczne. Kropka w kropkę. Prawie no. Nie? Niezła faza. Widno. Za niecałą godzinę będziemy w Warszawie. No i się zaczną schody. Zaczną się poszukiwania, kombinacje. Hm. No tak naprawdę od momentu, kiedy wysiądę z pociągu, to zacznie się tak jakby drugi etap dotarcia do celu. Zobaczymy, jak będzie z nagrywaniem. Postaram się wam to pokazać jakoś, nie? Czy ja mam rude włosy? Nie, możliwe. To światło to... To światło to potrafi zrobić cuda. Także postaram się wam ponagrywać te moje poszukiwania i nieposzukiwania. No, <laughs> może być śmiesznie. No ale na razie jadymy, jadymy. Kurde, nienawidzę jeździć w tych pociągach. Już mnie kurwa dupa boli od tego siedzenia. Już się przekładam, patrz jak ja teraz leżę.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Tłuszcz. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz o zachowanie ostrożności.
To deszcz.
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Konduktor fajny, bo tak mówi po Podlasku. Malakinia, to deszcz. <laughs> Ale się udało nagrać. I to za pierwszym razem. No dobra, chyba się spotkamy w Warszawie, chyba że coś będzie jeszcze na trasie. Tutaj nie ma co. Mógłbym wam poopowiadać, jak oglądałem wczoraj w wiadomościach internetowych Mistrzostwa Polski w saneczkarstwie torowym. To było pierwszego marca. Ale chyba opowiem wam to przy okazji.
Jak będziemy poza pociągiem. Fajna historia. To tłuszcz. Taki to tłuszcz. Łapy, tłuszcz, malkinia. Tak jest.
Słuchaj, nie, dojeżdżam do Warszawy. Się odezwę sekundkę, ale zaraz wysiadam na centralę. No na razie.